Gdzie jest Amari? W końcu znudziło jej się bycie twoją pomocniczką?
Nieważne. Dam sobie radę sam.
Jasne. Powtarzaj to sobie, Jack.
Popraw celność. Nie chcę powtórki z Paragwaju.
Co ty wygadujesz? Mam dobrego cela.
W San Lorenzo oberwałem od towarzysza broni, pamiętasz?
<laughs> No tak. To San Lorenzo. Overwatch wróciło. Dziwię się, że to nie twoja robota.
Mam dosyć problemów bez rozgrzebywania dawnych błędów.
Wreszcie się w czymś zgadzamy. Siedziałeś cicho, Jack. Poddałeś się?
Przestałem marnować czas. Światu grożą gorsze rzeczy niż szpon.
Czyżby? Czas to zmienić.